Cześć, witam. Zdobycze czytelnicze i dziwoląg. Dziwoląg będzie na końcu, a najpierw takie bonusy, które otrzymałam z jednej z księgarni internetowych. To są płyty z programami Wojciecha Cejrowskiego, Boso przez świat, Brazylia i Łowcy Głów. A teraz przechodzę do zdobyczy czytelniczych. Pierwsza książka, jak ona? Tu czytam, dziewczyny zaraziły mnie tym, że patrzę zawsze na jakiś komiks, czy powieść graficzną, czy coś. I teraz mam Denis Wojda, 566 kadrów. Niczego nie wiedziałam o Denisie Wojdzie, ale zainteresowała mnie ta okładka. Dziecko w okularkach na pępowinę. Jest to historia chłopca, który urodził się w Skandynawii, rodzice byli Polakami. W 566 kadrach opowiada o swojej rodzinie, jej przeszłości. Jest to przekomiczna książka. Naprawdę, kiedy traficie na tę niebieską okładkę z napisem 566 kadrów, obejrzyjcie ją, zanim kupicie, ale naprawdę warto. Mam nadzieję, że dziewczyny z Tu Czytam skomentują ten mój zakup i powiedzą, czy to jest dobra rzecz i kim jest autor. Oczywiście reportaż. Nie mogłoby się obyć u mnie bez reportażu. Reportaż z Czarnego, Stiga Degermana, Niemiecka jesień, reportaż z podróży po Niemczech. Świetny reportaż, cieniuśki, podróż po Niemczech powojennych, czyli po Niemczech zniszczonych, rozmowy z Niemcami ukrywającymi się. Jest to rok 1946, Kolonia, Hamburg, Frankfurt, zrujnowane po alianckich nalotach. Był on korespondentem szwedzkiej gazety i jak widział te zniszczone Niemcy, ludzie z nim rozmawiali. No, spodziewam się wstrząsających relacji. Islandia. I kolejny kryminał islandzki, Jersy, oczywiście Weź moją duszę. Na pewno czytaliście, więc spodziewam się komentarzy. Jaume Cabré, Agonia dźwięków. Wszyscy już pewnie przeczytali tę książkę, a ja kupiłam ją, bo była tania. I o, jaka mnie czeka przyjemna lektura. Napiszcie, czy warto było kupić. A teraz taki mój ulubiona pisarka francuska, Colette Loewenguer-Richard, Zabójca z cesarskiego grodu. Francja, początek XIX wieku, generał Bonaparte. Mam już kilka jej tytułów, zaraz Wam może powiem, tu są może wymienione. Tytułów mam Nie są wymienione, ale bardzo tak kryminały historyczne. Lubię takie rozrywkowe. Teraz coś młodzieżowego. Pamiętam, że kiedyś czytałam tę książkę i bardzo, bardzo mi się spodobała. Książka Małgorzaty Karoliny Piekarskiej Krasa Pani Czajki, wydana przez naszą księgarnię. Muszę sobie tylko tytuł przypomnieć, znaczy nie tytuł, tylko treść, ale pamiętam te pozytywne wrażenia. Teraz kolejny tom wierszy, piosenek, to jest Jeremi Przybora, piosenki prawie wszystkie. O Jeremim Przyborze nie muszę dużo mówić. Cudowne wydanie, w tym wydaniu mam już Grechuta i chyba kogoś jeszcze. Zobaczcie, jaka gruba, warta, żeby ją posiadać. Tę książkę kupiłam, nie wiem dlaczego, chyba dlatego, że mi brakowało do darmowej przesyłki, więc musiałam coś wrzucić do koszyka. I to jest Tamera Alexander, Po miłość do Mesa Verde. No, zapowiada rok 1875, Elizabeth Westbrook, córka pułkownika i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś czytał, to bardzo proszę o komentarz. A teraz Małgorzata Majgier, Kuchennymi drzwiami, światło i cień. Jest to tom drugi tej serii. Kuchennymi drzwiami, tak, minęło 20 lat, mamy wiek XX bez zmian. Nie wiem, gdzie jest pierwszy tom, bo mi się gdzieś tutaj zawieruszył w tym moim porządku na półkach, ale pamiętam pozytywne wrażenia, więc kupiłam tom drugi. No i teraz hicior, najnowszy Flanagan. Najnowszy Flanagan, Richard Flanagan, Śmierć przewodnika rzecznego. Straszna, brutalna, tragiczna i piękna. Tak o tej książce napisał dziennikarz New York Timesa. Jesteśmy na Tasmanii, rwący nurt zalewa Aliaza Cosiniego, spływy. No i zobaczymy, jak tym razem Flanagan się spisał po jego pragnieniu, bo pragnienie miałam, przeczytałam, tu gdzieś stoi za mną, czyli najnowszy Flanagan. No a teraz dziwoląg. Na jednej w księgarni stronie zamówiłam sobie książkę napisaną przez Piotra Młodożeńca, wytwórnik filmowy. Piotr Młodożeniec, nazwisko się kojarzy plastycznie oczywiście. Wytwórnik filmowy, lubię filmy, myślałam, że to będzie o plastyce w filmie. A tu przyszło coś takiego. W pionie wygląda tak. W poziomie wygląda tak. I to jest wytwórnik. Przeczytam Wam o tym. Wytwórnik filmowy, jest grafikiem i tak dalej, co można Wytwórnik filmowy to zaproszenie do wspólnej pracy nad prostym filmem animowanym. Wykonaj zoetrop według naszej instrukcji. Wykorzystaj model z okładki, wytnij paski i tak dalej. Czyli sobie można zrobić kino domowe animowane. Taki mi się dziwoląg trafił, ale bardzo interesująca praca może być z tym związana. Sama tego nie będę robiła, wyślę Szymonowi z kanału Booktuber to ja, on z bratem Oskarem na pewno zrobi film godny Oscara. Także tak wygląda mój dziwoląg książkowy. Komentujcie jak zwykle moje zakupy, polecajcie, krytykujcie. Czekam na wasze wpisy. Dziękuję, do zobaczenia.